Uwaga, uwaga, uwaga! 1 maja punktualnie o godzinie 11 rozpoczyna się demonstracja z okazji Święta Ludzi Pracy. Pod hasłami antywojennymi i antykapitalistycznymi przejdziemy z warszawskiego Ronda de Gaulle'a na historyczne miejsce walk rewolucyjnych na Placu Grzybowskim. Przybywajcie, będzie muzyka rewolucyjna, radykalne hasła i moc. Ruszajcie sprzed ekranów, by walczyć o lepsze życie. Spotkacie się z nami przy tej okazji, będzie również moment na integrację. Dzisiaj, zanim przejdę do tematu, zachęcam do wspierania Stowarzyszenia Historia Czerwona datkami. Możecie postawić nam kawę. Pod materiałem macie link do tego, jak również wesprzeć nas bezpośrednio, przelewając pieniądze na konto. To chodzi między innymi o to, aby zebrać pieniądze na demonstrację pierwszomajową, jak również nagłośnienie czy projektor i inne rzeczy potrzebne nam do działalności zarówno w sieci, jak i w realu. A teraz, nie przedłużając ogłoszeń, przechodzę do tematu dzisiejszego felietonu. Wybory samorządowe zakończone. Jedni się cieszą, że wygrali, inni też się cieszą, mimo że przegrali. Nie o tej jednak ogólnej radości będę dzisiaj mówił, lecz o ostatnich wyborach samorządowych przed II wojną światową, a ściślej mówiąc Bitwie Warszawskiej, która rozegrała się w roku 1938. Wybory przeprowadzono w oparciu o ustawy z dnia 16 sierpnia 1938 roku o wyborze radnych miejskich oraz wyborze radnych gromadzkich, gminnych i powiatowych. Odbywały się inaczej niż obecnie, ponieważ nie wyznaczono jednego dnia wyborczego. Była to seria wyborów lokalnych w różnych miastach oraz do różnych szczebli samorządu, odbywająca się pod koniec roku 1938 i na początku roku 1939, natomiast w Warszawie miały one miejsce 18 grudnia roku 1939. Charakteryzowały się również tym, że wiele stronnictw politycznych nie występowało w nich pod swoimi oficjalnymi nazwami, tylko tworzyły na potrzeby kampanii wyborczych nowe nazwy, nowe struktury, pod którymi się ukrywały. Wybory miały miejsce w okresie niemal całkowitej autorytarnej dyktatury. Po przejęciu przez nią kontroli nad parlamentem i wyborach ustawionych z góry pod potrzeby obozu sanacji, samorząd pozostał jedynym polem realnych zmagań politycznych. Nawet one jednak były często złudne, ponieważ gdy w Łodzi wybory samorządowe wygrał blok lewicy i wybrał niewłaściwego prezydenta miasta, to władze lokalne zostały rozwiązane rzekomo z przyczyn formalnych. W roku 1937 w mieście tym wprowadzono wówczas rządy komisaryczne narzucone ze stolicy. Jeszcze ciekawsza sytuacja panowała w Warszawie.
O której właśnie będę opowiadał. Od roku 1927 nie odbywały się w stolicy żadne wybory samorządowe. Jak do tego doszło? Kadencja władz samorządowych początkowo była przedłużana, a w marcu roku 1934 rząd rozwiązał Radę i Zarząd Miejski Warszawy. Powód formalny: nieuchwalenie prawidłowo przygotowanego budżetu miasta. Rzeczywistość była jednak inna. Dyktatura sanacji rozwiązała samorząd, który był dla niej niewygodny politycznie. Z jednej strony opanowany przez endecję, z drugiej z silną reprezentacją socjalistów i przedstawicieli klasowych związków zawodowych. Stefan Starzyński, pod wieloma względami zasłużony dla Warszawy, nigdy nie został zweryfikowany w demokratycznych wyborach jako prezydent miasta. Był zarządcą komisarycznym, prezydentem komisarycznym. Hasła z żądaniami niezależnego samorządu i demokracji na poziomie lokalnym pojawiały się na wielu demonstracjach warszawskich socjalistów. Sanacyjny reżim miał cel przejęcia wszystkich możliwych organów samorządu, a Rada Warszawy była dla niego szczególnie istotna. Prezydenta miasta nie wybierano wówczas bezpośrednio, o jego powołaniu decydowała w głosowaniu Rada Miasta, czyli większość po prostu radnych wybierała prezydenta. Wybory odbyły się 18 grudnia 1938 roku. Do walki o 100 mandatów w Radzie stanęło kilkanaście list kandydatów. Obóz rządowy reprezentował przede wszystkim Obóz Zjednoczenia Narodowego. Była to lista opierająca się na solidaryzmie klasowym i apelująca do różnych klas społecznych, jednak najbardziej popularna wśród części burżuazji i mieszczaństwa, a także tak zwanych pracowników umysłowych. Posiadała oczywiście również wsparcie miejskich urzędników mianowanych przez Starzyńskiego czy dyrektorów państwowych zakładów. Ideowo łapała ludzi o bardzo różnych poglądach i różnym pochodzeniu. Na przykład Starzyński był uważany za człowieka tak zwanej lewicy sanacyjnej. Nie brakowało w OZN jednak także polityków zafascynowanych późniejszym włoskim mistrzem w zwisie głową w dół oraz jego metod. W Warszawie obóz wystąpił w wyborach jako Narodowo-Gospodarczy Komitet Wyborczy. Akcentował, że popiera planowy rozwój Warszawy, a Stefan Starzyński przyczynił się do wielkich oszczędności, które przysłużyły się budżetowi miasta. Ozonowa prawica z kolei puszczała oko, mówiąc, że skuteczniej dokona repolonizacji stolicy.
Drugą listę sanacyjną, czy raczej półsanacyjną, wystawiła Polska Partia Socjalistyczna, dawna frakcja rewolucyjna. Grupa rozłamowców z PPS pod wodzą Rajmunda Jaworowskiego, byłego warszawskiego posła oraz sponsora partyjnej bojówki. PPS dawna FR łączyła hasła patriotyczne z socjalistyczną, czasem nawet rewolucyjną frazeologią. Sprzeciwiała się jednak połączeniu wszystkich sił sanacyjnych w ramach OZN. Liczyła, że obóz sanacyjny dokona reformy i w ten sposób wprowadzi socjalizm, jak karkołomnie by to nie brzmiało z punktu widzenia współczesnego. Na prawicy swoją listę wystawiło chadeckie Stronnictwo Pracy, jednak w Warszawie od początku skazane raczej na porażkę. Występując jako chrześcijańsko-narodowy blok pracy, w kampanii stawiało przede wszystkim na wizerunek swojego lidera, generała Józefa Hallera i jego zasługi dla Polski. Z postulatami samorządowymi miało to jednak niewiele wspólnego, a i warszawiacy specjalnie Hallera w roku 1938 nie darzyli już wielkim respektem. Stronnictwo Pracy też popierało gospodarkę planową i planowy rozwój miasta, tutaj specjalnie nie różniąc się od obozu sanacyjnego. Główną siłę prawicową stanowiło Stronnictwo Narodowe. Była to partia wywodząca się z wcześniejszej narodowej demokracji. Klasowo reprezentowała mieszczaństwo i część burżuazji wrogą sanacji, a także część pracowników umysłowych. Ideologicznie coraz bardziej przesuwało się to stronnictwo na prawo, przyjmując jeszcze więcej wzorów włoskiego kaskadera niż OZN. Poza tym hasłami stronnictwa w wyborach było oczywiście odzydzenia Warszawy czy bojkot ydowskiego handlu. Stronnictwo buńczucznie zapowiadało, że odzyska najpierw Warszawę, a następnie Polskę. Bardziej na prawo sytuowała się lista uważająca Stronnictwo Narodowe za miękiszonów. Ruch Narodowo-Radykalny Falanga to organizacja będąca de facto przybudówką faszystowskiej bojówki. Tu pojawiali się już nie tylko fani włoskiego kaskadera, ale również tacy, którzy chwalili rządy austriackiego akwarelisty, narzekając tylko, że niepotrzebnie gnębi Polaków. W propagandzie Falangi dzielnicę żydowską wykreślano z mapy Warszawy. Stosowano też karykatury i określenia, które nie przeszłyby przez współczesną weryfikację mediów społecznościowych, więc wybaczcie, że nie przytoczę tych haseł, bo od razu obcięłoby mi zasięgi. Dość powiedzieć, że skrajna prawica określała się mianem Narodowego Komitetu Odzydzenia Warszawy.
Po lewej stronie sceny politycznej warszawska Polska Partia Socjalistyczna wystawiła wspólną listę z klasowymi związkami zawodowymi. Korzystała z tego, że w mieście toczyły się spory zbiorowe w spółkach samorządowych. Protestowali na przykład zomowcy, czyli pracownicy zakładu oczyszczania miasta. Lista socjalistyczna proponowała również rozwój spółdzielczości i dofinansowanie przez samorząd warszawskiej spółdzielni mieszkaniowej. Przed wyborami partia wydała broszurę pod tytułem Z czym i po co idziemy do wyborów samorządowych, tam proponując m.in. reformy polityki miejskiej, polityki społecznej czy współpracy między władzami samorządowymi a związkami zawodowymi, jak również bardziej ogólne hasła demokratyzacji samorządu i przeciwstawienia się dyktaturze. W przedwojennych wyborach samorządowych szczególną rolę zarezerwowano dla ludności żydowskiej. Głosowała ona na swoje partie i wystawiane przez nie listy. Pojawiły się grupy kandydatów prawicowo-syjonistycznych, syjonistyczno-religijnych, a także konserwatywno-religijnych. Określano je w prasie robotniczej łącznie mianem żydowskich kandydatów mieszczańskich. Ponieważ w Warszawie lewicowi syjoniści byli tylko niewielką grupką, na lewicy dominowała socjalistyczna lista partii BUND, wspierana przez żydowskie klasowe związki zawodowe, a również w dzielnicy żydowskiej, żeby nie rozbijać głosów, Polska Partia Socjalistyczna nie wystawiła swojej listy i wezwała sympatyków do głosowania na listę Bundu. Po ogłoszeniu wyników wyborów redaktor Robotnika Mieczysław Niedziałkowski pisał, że oto skończyło się kilka mitów i tak zwane kombinacje kanapowe. Całkowicie upadły stronnictwa pośrednie. PPS, dawna frakcja rewolucyjna, nie zdobyła w Warszawie żadnego mandatu. Stanowiło to potwierdzenie wcześniejszego upadku tej partii i jej lidera Rajmunda Jaworowskiego. Stronnictwo Pracy potwierdziło tylko, że nie ma żadnych wpływów wśród ludności stolicy. Ono również nie zdobyło żadnych mandatów w Radzie Miasta. Żydowskie ugrupowania mieszczańskie, czyli konserwa i syjoniści, odnotowali bardzo słaby wynik, biorąc jedynie 3 mandaty. To zdecydowanie poniżej wcześniejszych oczekiwań ich liderów. 4 radnych po grudniowych wyborach miała także akwarelistowsko-kaskaderska RNR Falanga. Stronnictwu Narodowemu starczyło sił na 11 mandatów i to również było ogromne rozczarowanie dla jego liderów. BUND wygrał zdecydowanie wśród wyborców żydowskich, zyskując 16 mandatów. Okazał się partią silną w samorządach miejskich i zyskującą dużą popularność. Tuż przed wybuchem wojny miał też w Warszawie bardzo liczne struktury, które pomogły przy prowadzeniu kampanii wyborczej.
Ogromny sukces zanotowała Polska Partia Socjalistyczna. Wraz z klasowymi związkami zawodowymi zdobyła 27 mandatów i wygrała wybory w dzielnicach robotniczych, między innymi dzięki nowoczesnym formom agitacji wyborczej. Wykorzystywała na przykład ciężarówki agitacyjne, które woziły materiały z transparentami, czerwonymi sztandarami, przemieszczały się po dzielnicach robotniczych. Sanacyjny OZN nie osiągnął celu zdobycia większości w Radzie. Zdobył 39 mandatów, przede wszystkim dzięki głosom mieszczaństwa, urzędników i burżuazji. Wygrywał zdecydowanie w dzielnicach najbogatszych, nie radząc sobie w tych robotniczych. Jego zdolność koalicyjna wobec klęski PPS, dawna frakcja rewolucyjna, także okazała się zerowa. Warszawa wchodziła w rok 1939 z Radą Miasta zdominowaną przez opozycję. Starzyński długo zwlekał ze zwołaniem jej pierwszego posiedzenia. Dlaczego? Bo mógł, a jak ktoś za głośno domagał się samorządu, to mógł iść za kratki za obrazę władzy. W marcu 1939 roku cierpliwość mieszkańców się jednak skończyła. 26 marca delegaci na naradę przedstawicieli załóg miejskich zakładów przegłosowali uchwałę domagającą się rozpoczęcia działań samorządu. Zagrozili strajkiem generalnym, jeśli to nie nastąpi. Starzyński się ugiął i zwołał posiedzenie. Puszczał przy tym oko do radnych PPS-u, licząc, że go poprą jako uznawanego za lewicowca. Ci okazali się jednak nieugięci. Opozycja w Radzie pochodziła jednak z dwóch przeciwstawnych obozów. Ani socjaliści, ani narodowcy z aszystami nie byli w stanie wyłonić większości. Wobec tego na stanowisku pozostał Stefan Starzyński. Mimo że nie uzyskał poparcia większości radnych, z rządowego nadania kontynuował misję komisarycznego zarządcy miasta. Tyle na dzisiaj. Mam nadzieję, że Wam się podobało. Jeśli tak, to subskrybujcie, polubiajcie, dawajcie łapki w górę, komentujcie. Od Was przecież zależy, do jakiej grupy odbiorców dotrze ten materiał. Przypominam również o wspieraniu Stowarzyszenia Historia Czerwona. Możecie się do nas zapisać, jeśli chcecie współtworzyć działalność stowarzyszenia, jak również wesprzeć na Buy Coffee, czy przekazując nam datki. Dzięki temu działamy zarówno w sieci, jak i w realu. No i oczywiście widzimy się 1 maja. Do zobaczenia, do usłyszenia przy kolejnym materiale.